Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zajmę się tematem doboru idealnego koloru naszego podkładu. I muszę Wam powiedzieć, że jest to temat niezwykle ważny, jak dla mnie najważniejszy, dlatego że uważam, że podkład to już jest najważniejsza część w makijażu, dlatego że, choćby dlatego, że zajmuje największą powierzchnię naszej twarzy. Dlatego poświęcę dzisiaj trochę czasu, żeby Wam opowiedzieć o tym, jak znaleźć ten podkład. Potem pokażę Wam test paseczkowy, czyli jak w praktyce znaleźć ten idealny odcień. Więc mam nadzieję, że wideo będzie dla Was pomocne. Ja tego typu filmik nakręciłam, kiedy zaczęłam prowadzić vloga, ale kiedy ostatnio puściłam tamten filmik, to stwierdziłam, że jest bardzo kiepskiej jakości i już, i już pora, aby zająć się tym tematem jeszcze raz, dogłębniej i pokazać Wam przynajmniej ten test paseczkowy w lepszym świetle. Idealnie dobrany podkład będzie wyrównywał kolorystycznie Waszą cerę, ale nie będzie dawał efektu sztuczności. Niekoniecznie chcemy usłyszeć od kogoś komplement typu ale masz piękny podkład. Raczej chciałybyśmy usłyszeć ale masz piękną cerę, ale masz piękną skórę. Dlatego chciałybyśmy znaleźć taki podkład, który nie będzie wyglądał sztucznie, nie będzie wyglądał jak podkład, ale jak nasza skóra, tylko piękniej. Dlatego wyobraźcie sobie swoją idealną skórę i poszukujcie takiego efektu. Podkład ma za zadanie ujednolicić kolory naszej cery, a także ożenić naszą twarz z resztą ciała. Często zdarza się, że nasza twarz jest na przykład jaśniejsza poprzez to, że używamy kremów z filtrem i zadaniem podkładu będzie także wyrównać jej kolorem względem szyi i dekoltu, czyli w jakimś sensie chcemy ją połączyć z resztą naszego ciała. Nie chcemy, aby nasza twarz wyglądała jak odcięta z innego człowieka, dlatego nie do końca będziemy dobierały podkład do samego kolorytu cery, czyli nie będziemy szukały jakiegoś koloru na naszej twarzy i do niego dopasowywały podkład, ale będziemy patrzeć na to, jakiego koloru jest nasza szyja i dekolt, czyli części ciała sąsiadujące z twarzą. Tak jak wcześniej wspomniałam, chcemy ożenić twarz z resztą ciała, dlatego przy doborze podkładu będziemy głównie patrzyły na szyję i dekolt. I teraz pojawia się od razu pytanie, czy szyja, czy dekolt. Czasami zdarza się, że nasz dekolt jest dużo ciemniejszy niż nasza szyja, dlatego że naturalnie pada, kiedy pada na nas światło, nasza żuchwa daje cień i często nasza szyja jest po prostu najjaśniejszą częścią naszego ciała. Co wtedy zrobić? Najlepiej przyjrzeć się sobie dokładnie i zobaczyć, czy rzeczywiście różnica kolorystyczna między dekoltem a szyją jest bardzo wielka. Na przykład tak jak przyjrzycie się na mnie, właściwie moja szyja i mój dekolt jest w jednakowym kolorze. Dlatego dobierając podkład będę sugerowała się tylko i wyłącznie e, odcieniem szyi, e, bo jakby nie ma takiej potrzeby, abym nawet patrzyła na dekolt, skoro szyja i dekolt jest w identycznym kolorze. Jeżeli Wasza szyja jest dużo jaśniejsza od klatki piersiowej, dobierajcie swój podkład, sugerując się właśnie kolorem dekoltu. Nie patrzcie na chwilę na szyję, dobierzcie podkład tak, aby idealnie pasował do tej właśnie części ciała. Nałóżcie później ten podkład na twarz, delikatnie wytraćcie różnicę kolorystyczną tego podkładu tutaj na linii żuchwy, tak żeby nie było takiego odcięcia, a resztę szyi ocieplijcie lekko bronzerem. Nie ma potrzeby nakładania podkładu na całą Waszą twarz, dlatego że delikatną różnicę kolorystyczną możecie uzyskać bronzerem, a jest to dużo bardziej ekonomiczne niż pokrywanie całej twarzy jakąś tam warstwą podkładu. Jeżeli nie macie tego problemu i tak jak ja macie dekolt i szyję w podobnym kolorze, możecie po prostu wykonać test paseczkowy. Zanim jeszcze przejdziemy do testu paseczkowego, musimy ustalić naszą tonację kolorystyczną skóry. Jak to zrobić? Do tego celu najlepiej trochę się rozebrać, czyli tak jak ja odsłonić ramiona, dekolt i szyję i spojrzeć właśnie na te części ciała. Nie patrzymy teraz na twarz, bo tak jak Wam wcześniej mówiłam, twarz może czasem dać nam niejasny obraz naszej tonacji kolorystycznej, dlatego popatrzymy sobie tutaj. Patrząc na nasze ramiona, dekolt, szyję, czasami od razu będziemy widzieć, że ta szyja jest na przykład żółta albo że nasza skóra ma trochę więcej pigmentu żółtego, tak jak u mnie, ja ogólnie jestem żółtym człowiekiem, albo w drugą stronę. Od razu na pierwszy rzut oka zobaczycie, że Wasza skóra jest porcelanowa, jest bardzo jasna i przeważającym pigmentem w Waszej skórze jest właśnie pigment różowawy. Jeżeli tego nie możecie określić tak na pierwszy rzut oka, możecie pomóc sobie jeszcze jednym trikiem. Znajdźcie sobie na swoim dekolcie jakieś małe żyłki prześwitujące przez skórę i przypatrzcie się dokładnie, jaki mają kolor. Jeżeli ustalicie, że te żyłki, które tutaj gdzieś prześwitują Wam w dekolcie i szyję, może gdzieś tu też na ramionach, mają taki kolor bardziej zielonkawy, to bardzo prawdopodobne jest, że macie w swojej skórze trochę więcej żółtego pigmentu. Jeżeli Wasze żyłki, prześwitując, dają odcień bardziej niebieski i fioletowawy, to wtedy bardzo prawdopodobne jest, że Wasza skóra ma bardziej różowawy odcień. Jeżeli nie jesteście pewne i nie potraficie w ogóle ocenić, czy jesteście bardziej w tonacji żółtej, czy może bardziej w tonacji chłodnej, różowawej, polecałabym Wam wypróbować po prostu podkłady neutralne. I kiedy w, przez test paseczkowy znajdziecie najlepszy odcień jakby z tej tonacji neutralnej, nałóżcie go na całą twarz i przyjrzyjcie się sobie. Jeżeli będziecie miały wrażenie, Wasza skóra jest taka szaro-bura i taka zmęczona, to prawdopodobnie Wasza skóra jest cieplejsza. Jeżeli nakładając nawet neutralny podkład będziecie miały wrażenie, że Wasza skóra wygląda zbyt żółto, to prawdopodobnie musicie przejść do podkładów porcelanowych. Jeszcze jedna sprawa. Ja na potrzeby filmiku wykonam test paseczkowy w tym oświetleniu, w sztucznym oświetleniu, ale Wam polecałabym po wykonaniu tego typu testu wyjście ze sklepu i obejrzenie swojej twarzy w świetle dziennym. Światło dzienne jest inne niż światło sztuczne. Światło sztuczne często jest zbyt mocne i przekłamuje kolory, dlatego w poszukiwaniu swojego ulubionego i tego idealnego koloru podkładu polecałabym Wam jednak obserwację poza sklepem, poza sztucznym oświetleniem, właśnie na zewnątrz. Dlatego nie bójcie się wyjść ze sklepu po wykonaniu testu paseczkowego. Waszym celem jest znalezienie idealnego podkładu, a to właśnie w dziennym świetle będziecie w stanie ocenić, który podkład najlepiej połączy się z Waszą skórą. Zaczynamy więc test paseczkowy. Wybierzcie trzy podkłady, które tak na oko wydają Wam się tymi właściwymi i uszeregujcie je od najjaśniejszego do najciemniejszego. Nałóżcie je w małej ilości na część Waszej żuchwy, wyjeżdżając aż na linię szyi. Zacznę od pierwszego koloru.
Ważne jest to, aby wypróbować ten podkład i tutaj na końcówce naszej twarzy, gdzie zazwyczaj to już nie mamy zbyt wielkich przebarwień, i zjeżdżając aż do szyi, tak by móc wypróbować go również na tej części sąsiadującej z naszą twarzą. Pierwszy podkład nałożony, teraz drugi. Niewielką ilość, paseczek obok. I delikatnie rozcieramy te paseczki, dlatego że jeżeli nie rozetrzecie ich, to żaden kolor nie będzie wydawał Wam się odpowiedni. I ostatni. Mniej więcej trzy kolory mieszczą się ładnie na jednej stronie naszej twarzy. Jeżeli chcecie wypróbować więcej kolorów, to przejdźcie na drugi policzek, dlatego że zazwyczaj w okolicach brody mamy dość dużo zaczerwienień i przebarwień. Dlatego jeżeli macie, tak jak ja, przebarwioną brodę, nie testujcie podkładów już tutaj na brodzie, dlatego że obraz kolorystyczny już będzie zamazany. Więc nałożyłam trzy paseczki kolorów, podkładów, które wydawałyby mi się tak na oko odpowiednie do mojej skóry. I teraz będę przyglądała się, który z nich stał się najbardziej niewidoczny, który z nich e, na tyle wpił się w moją skórę i połączył się z jej naturalnym kolorytem, że wydaje się nam niewidoczny. Chcemy, aby nasz podkład był w ogóle niewidoczny, tylko po prostu, żeby upiększał naszą twarz. Dlatego teraz mam nadzieję, że widać to dokładnie w kamerze, że ostatni z podkładów, który nałożyłam, jest zdecydowanie za ciemny. Odcina się i od kolorytu mojej twarzy, i mojej szyi, tworząc po prostu ciemniejszą plamę. Jeśli chodzi o drugi z kolei, już był troszeczkę lepszy, ale wciąż jest widoczny i na skórze mojej twarzy, i na skórze mojej szyi. Ten pierwszy kolor, który nałożyłam, pięknie wtopił się w, w skórę mojej szyi i twarzy i właściwie staje się prawie niewidoczny, dlatego to ten pierwszy podkład będę testowała teraz na całej twarzy. Z testu paseczkowego wyłoniliśmy faworyta, który najlepiej sprawdził się na linii mojej żuchwy i na linii mojej szyi. Ostatecznym testem oczywiście będzie nałożenie podkładu na całą twarz i zobaczenie, jak on wygląda. E, Mimo wszystko nie polecam Wam kupować podkładu tylko i wyłącznie po teście paseczkowym, dlatego że czasami na tak małej powierzchni możemy przeoczyć jakieś tam różnice kolorystyczne, dlatego ważne, aby potem już pokryć całą twarz tym podkładem i zobaczyć, czy naprawdę ożeniliśmy ją z resztą ciała. Dlatego teraz biorę mojego faworyta i szybciutko nałożę ten podkład palcami, tak żeby nie przedłużać, tak aby pokazać Wam ostateczny efekt. Nałożyłam podkład na całą moją twarz i teraz będę ostatecznie przyglądać się, czy ta twarz pasuje do całej reszty ciała. Pierwszym z takich testów, które możemy wykonać, to popatrzeć na wprost, na wprost do lusterka i zobaczyć, czy nasza twarz nie oddziela się kolorystycznie od jakby przedniej części naszej szyi od dekoltu. Ja akurat teraz patrząc do lusterka widzę, że właściwie moja twarz jest identycznego koloru niż jak moja przednia część szyi i mój dekolt, dlatego pierwsza rzecz zaliczona. Druga rzecz, obracamy twarz bokiem i chcemy teraz zobaczyć, czy przypadkiem nie wytworzył nam się efekt maski. Ja nałożyłam podkład tylko do linii mojej żuchwy i teraz będę patrzyła, czy patrząc jakby na swój profil, nie widzę żadnego takiego, żadnej takiej granicy właśnie tutaj na linii żuchwy, czy przypadkiem nie ma tego efektu maski, że moja twarz jest inna niż szyja. Więc odwracam moją twarz, tak żebyście mogły to wyraźnie zobaczyć i mam nadzieję, że dokładnie to widać w, w kamerze, że właściwie mój policzek, czyli moja twarz jest dokładnie w tym samym odcieniu co moja szyja i mój dekolt i absolutnie nie widać tutaj żadnej linii, która odgradzałaby te dwie części ciała. Misja zakończona powodzeniem. Odnalazłam podkład, który dobrze wygląda na mojej twarzy, a do tego pięknie łączy się z kolorem mojej szyi i dekoltu. W takim razie udało mi się ożenić moją twarz z resztą ciała, więc mogę powiedzieć, że odnalazłam swój idealny kolor podkładu. Na koniec powiem jeszcze, że dobrze dobrany podkład, idealnie dobrany podkład to najlepszy przyjaciel kobiety, dlatego tak jak w życiu, bądźcie ostrożne w poszukiwaniu przyjaciół i dobrze się zastanówcie, którego, który podkład mianujecie swoim najlepszym przyjacielem. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się dla Was pomocny. Na koniec jeszcze powiem, że drogą do znalezienia najlepszego podkładu jest jednak testowanie, testowanie i testowanie. Dlatego nie zniechęcajcie się, jeżeli Wasz pierwszy typ nie okazał się idealny. Czasami trwa to kilka dni, miesięcy, czasem lat, aby znaleźć swój idealny podkład. Dlatego zacznijcie już dziś, a mam nadzieję, że skrócicie ten okres do minimum. Teraz już się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny mój filmik, tam opowiem Wam, jak pięknie wykonturować twarz. A teraz już życzę Wam bardzo miłego dnia i do zobaczenia, pa pa!